Zachodnie, Jaguar E-Type, DeLorean DMC-12, Rolls-Royce Silver Spirit, Chevrolet Bel Air, Zündapp, pochodzące z Demoludów, Warszawa, Trabant, Czajka. To tylko niektóre modele z liczącej około 250 samochodów i jednośladów kolekcji w Muzeum Motoryzacji. Znajduje się ono w Białej Oleckiej, niespełna 15 km od przystanku Olecko na Mazurach. Ciekawostki: Jaguar został uznany za najpiękniejszy samochód świata przez guru motoryzacji Enzo Ferrariego. Tego Jaga posiadali m.in. Beatles, George Harrison i Mick Jagger z Rolling Stonesów. DeLorean, futurystyczny pojazd z drzwiami typu skrzydła mewy, na pewno wszyscy kojarzą z Powrotu do przyszłości. Wyprodukowano ich zaledwie 8600 sztuk. Dwie czajki w prezencie od towarzyszy z Moskwy dostał sam Fidel Castro. A imperialistyczne Chevrolet Bel Air, w tej chwili zabytki, można spotkać na Kubie.